Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Dla tych, którzy niedawno wsiedli za kierownicę lub dopiero zamierzają to zrobić i biorą lekcję jazdy, opowiemy i pokażemy na wideo, jak prawidłowo wykonać parkowanie tyłem. Parkowanie tyłem dla początkujących najbezpieczniej jest ćwiczyć na placu manewrowym. Równoległe parkowanie tyłem polega na ustawieniu samochodu pomiędzy dwoma samochodami zaparkowanymi na jezdni równolegle do krawężnika, w odpowiedniej odległości od siebie. Nauka tego, jak wiadomo, musi rozpocząć się od teorii. Nauka jazdy, teoria i oglądanie filmów oczywiście nie zastąpią, ale są obowiązkowymi krokami w opanowaniu techniki. Ponadto nauka nie pójdzie gorzej, jeśli zapoznasz się przynajmniej ze schematem wjazdu do garażu. Parkowanie prostopadłe jest łatwiejsze dla kadetów, więc zacznijmy od niego. Parkowanie prostopadłe. Powiedzmy, że musisz zaparkować po prawej stronie drogi między dwoma samochodami stojącymi prostopadle do krawędzi jezdni. Schemat takiego parkowania nie jest skomplikowany, ale aby nie pomylić się, kiedy i gdzie skręcić kierownicą, najpierw wyobraź sobie wszystko na miejscu, a potem wystarczy postępować zgodnie z planem. Samochód powinien być zatrzymany w odległości około 1,5 metra od samochodu jadącego dalej, tak aby prawe tylne koło samochodu znajdowało się naprzeciwko jego lewego reflektora. Skręć kierownicą do końca w prawo, włącz bieg wsteczny i cofnij, pamiętając o patrzeniu w lusterka boczne, aby uniknąć zderzenia z sąsiadami. Gdy samochód znajdzie się prostopadle do krawężnika, zatrzymaj się i oceń odległość między samochodem a sąsiadami. Jeśli samochód znajduje się pośrodku, ustaw kierownicę prosto i przejedź między nimi. Jeśli jesteś zbyt blisko jednego z sąsiadów, skoryguj różnicę. W tym celu podjedź trochę do przodu i poruszaj kierownicą. Gdy będziesz zadowolony z odległości od sąsiadów, jedź przed nimi kołami prosto i cofnij. Parkowanie prostopadłe zostało zakończone. Wjazd do garażu. Technika wjazdu do garażu jest jeszcze prostsza niż poprzednia, ponieważ garaż przed bramą ma zwykle większe pole manewru. Metody mogą być różne, jednak wjazd do garażu od frontu nie wymaga wyjaśnień, dlatego rozważymy wjazd do garażu od tyłu. Schemat wjazdu do garażu tyłem wygląda następująco. Załóżmy, że po podjechaniu do bramy garaż znajduje się po prawej stronie. Najpierw musisz podjechać jak najbliżej słupka bramy znajdującego się najbliżej ciebie. Zatrzymaj się, gdy pojawi się on w oknie prawych drzwi wejściowych. Skręć kierownicą do końca w lewo i jedź do przodu. Zatrzymaj się, gdy zobaczysz drugi słupek bramy w prawym lusterku bocznym. Obróć kierownicę do pozycji środkowej, włącz bieg wsteczny i wjedź do garażu, sprawdzając w lusterkach bocznych, czy wjeżdżasz prawidłowo. Parkowanie równoległe. Parkowanie równoległe tyłem jest często stosowane w mieście, ponieważ często nie ma wystarczająco dużo miejsca, aby wjechać na wolne miejsce parkingowe z przodu. Parkowanie równoległe tyłem wymaga mniej miejsca do manewrowania i pozwala zaparkować w mniejszej luce między samochodami zaparkowanymi wzdłuż drogi. Jak parkować? Podjedź jak najbliżej samochodu znajdującego się przed tobą i zatrzymaj się, gdy tylko prawe tylne koło twojego samochodu znajdzie się na poziomie zderzaka ograniczającego wolne miejsce parkingowe. Skręć kierownicę do końca w prawo, wrzuć bieg wsteczny i jedź do tyłu, patrząc w lewe lusterko boczne. Pamiętaj, aby obserwować odległość między prawą stroną samochodu a rogiem tylnego zderzaka sąsiedniego samochodu. Zatrzymaj się, gdy tylko zobaczysz prawy reflektor samochodu za sobą w lewym lusterku bocznym. Ustaw kierownicę prosto i powoli jedź do tyłu. Monitoruj swój ruch w lusterkach bocznych. Zatrzymaj się, gdy odległość między prawym tylnym kołem a krawężnikiem wyniesie około pół metra. Obróć kierownicę do końca w lewo i cofaj, aż samochód znajdzie się równolegle do krawężnika. Uważaj na samochód jadący za tobą. Przydatne wskazówki. Równoległe parkowanie tyłem wymaga oczywiście mniej miejsca niż pozostałe. Zapobiega jednak zajmowaniu miejsca między samochodami zaparkowanymi wzdłuż drogi, jeśli jest ono krótsze niż półtorej długości samochodu. Bez względu na to, jak niezawodne może ci się wydawać odwracanie się, aby ocenić sytuację za tobą bez pośredników, używaj lusterek bocznych do jazdy do tyłu. Wystarczy tylko trochę się do nich przyzwyczaić, a potrzeba obracania głowy zniknie sama. Poruszając się do tyłu, nigdy nie otwieraj drzwi, aby spojrzeć. Tak wiele drzwi zostało zgniecionych w ten sposób, że nie zaskoczysz nikogo, łapiąc coś swoimi. Cofanie z parkingu jest łatwiejsze tylko wtedy, gdy samochód nie jest zaparkowany równolegle do krawędzi jezdni. Podczas cofania z parkingu należy na wszelki wypadek włączyć światła awaryjne. Holowanie przyczepy. Holowanie przyczepy podczas jazdy do przodu nie różni się zbytnio od jazdy bez przyczepy. Jedyną radą dla posiadaczy przyczepy na drodze jest częstsze sprawdzanie jej pozycji poprzez spoglądanie w lusterka boczne i uwzględnienie zwiększonego promienia skrętu. Podczas nauki manewrowania tyłem z przyczepą należy rozpocząć od jazdy na wprost. Zatrzymaj się tak, aby przyczepa znajdowała się w jednej linii z pojazdem. Na początku reakcja przyczepy na skręty kierownicą będzie wydawać się niewystarczająca. Potrzebne są lekcje jazdy, aby przyzwyczaić się do reakcji przyczepy. Jazda na wprost. Rozpocznijmy naszą lekcję jazdy po linii prostej, Włącz bieg wsteczny i powoli jedź do tyłu. Sprawdź położenie przyczepy w lusterkach bocznych, upewniając się, że boki są równoległe do boków pojazdu. Po chwili przyczepa z pewnością zacznie się obracać. Aby ją wypoziomować, skręć kierownicę w tym samym kierunku, w którym obróciła się przyczepa. Po wypoziomowaniu skręć kierownicę prosto. Manewrowanie. Lekcje manewrowania. Aby przyczepa skręciła w dowolnym kierunku, należy obrócić kierownicę w przeciwnym kierunku. Gdy przyczepa skręci, obróć kierownicę w kierunku, w którym skręca, tak aby samochód podążał za nią. Praktyczne lekcje jazdy lepiej jest przeprowadzać na przestronnym terenie, wyznaczając korytarz do manewrowania 1,5-metrowymi odcinkami zszywek lub gontów. Są dobrze widoczne i niełatwo jest zarysować na nich samochód. Najpierw jednak należy określić maksymalny kąt między osiami wzdłużnymi przyczepy i pojazdu, który umożliwia cofanie bez składania przyczepy. W tym celu należy obrócić kierownicę do oporu w dowolną stronę i jechać do przodu, utrzymując ją w tym położeniu przez co najmniej pół okrążenia. Następnie zatrzymaj się, wysiądź z samochodu i spróbuj zapamiętać kąt pomiędzy samochodem a przyczepą. Będzie to maksymalny możliwy kąt cofania bez składania. Jeśli przyczepa skręciła zbyt gwałtownie podczas manewrowania do tyłu, a kąt skrętu przekroczył maksymalny możliwy kąt do jazdy bez składania, obróć kierownicę do końca w drugą stronę i jedź jeszcze trochę do tyłu. Jeśli kąt skrętu nie zmniejsza się, a zestaw nadal się składa, zatrzymaj się. Obróć kierownicę do końca w przeciwną stronę i jedź jeszcze trochę do przodu. Gdy tylko kąt między osiami wzdłużnymi maszyny i przyczepy nie będzie większy niż maksymalny dopuszczalny kąt, zatrzymaj się i kontynuuj manewrowanie do tyłu. Należy wziąć pod uwagę, że do skrętu pojazdu z przyczepą potrzeba więcej miejsca niż w przypadku pojedynczego pojazdu. Aby zawrócić samochód z przyczepą na drodze, szerokość jezdni nie może być mniejsza niż całkowita długość zestawu. Powiązane artykuły, dyskusja z parkowaniem tyłem nie ma problemów, nawet na ciężarówkach, ale z przyczepą jest mi ciężko, nie wjeżdżam od pierwszego razu. Generalnie najłatwiejszy jest dla mnie wjazd do garażu. Najważniejsze, żeby patrzeć w lusterka boczne i w ogóle. Jeśli przejeżdżam tyłem między samochodami, Parktronic zawsze pomaga. Podpowiedzi przydatne. W niektórych przypadkach pamiętam i pomaga. A WordPress komentar Hello World.